Cześć, w dzisiejszym odcinku dam wam porady, jak przygotować się na nowy halloweenowy update w Pet Simulator X. Przepraszam za łamanie <laughs> języka. Zostawcie lajka, będzie mi naprawdę bardzo miło, może 300 łapek byłoby spoko. Komentarz, czy będziecie testować i sprawdzać nowy halloweenowy update, który będzie w sobotę. Przypominam, o godzinie 18 w tę sobotę 22 października ma pojawić się halloweenowy update do Pet Simulator X. Po 3 miesiącach w końcu będzie nowy update. Ja jestem w trybie hardcore. Preston już oficjalnie też zapowiedział, że ten update będzie dotyczył świata normalnego, jak i świata hardkorowego. Jeżeli warto jest też, żebyście napisali mi w komentarzu, czy macie hardkorowy świat odblokowany, bo to jest bardzo istotne. Słuchajcie, jeżeli chcecie tradować, zdobywać lepsze pety, zdobywać fundusze na lepsze pety, to musicie mieć świat hardcore odblokowany, bo teraz tylko takie pety są w cenie hardkorowe. No i teraz tak, jak przygotować się do tego nowego update'u? Przede wszystkim pamiętajcie, że żeby odblokować sobie świat hardcore, jeżeli go nie macie, warto by było sobie troszkę pograć. Jak widzicie, 2 dni, 6 godzin, czyli jest to godzina, no prawie 7 godzin, jest to 18, tak jak wspomniałem. Słuchajcie, z tego co wiadomo, będziemy mieli automatycznie drzwi do halloweenowego update'u, czyli ten budynek gdzieś w któryś będzie zamieniony. Chyba ten, słuchajcie, bo tu jest już kłódka, albo i nie, bo to jest ten jeden, ale gdzieś tutaj będzie budynek, gdzie będzie można go otworzyć drzwi i wejść do tego świata. Obstawiam, że na hardkorowej wersji nie będzie wymaganych jakichś monet, ale może się tak zdarzyć, żeby odblokować ten, chociaż to by było bez sensu, ale wiecie, przy Prestonie to nigdy nic nie wiadomo. Żeby odblokować ten, może być taka sytuacja, żeby ten hardkorowy świat odblokować, to będziemy musieli mieć Rainbow Coinsy. Natomiast obstawiam, że takiej sytuacji raczej nie będzie, no bo to jest event i powinien być on dostępny, ogólnodostępny dla każdego. No i teraz tak, słuchajcie, przede wszystkim warto wyposażyć się w najlepsze pety, jakie posiadacie, jeżeli chodzi o hardkorowy świat. Ja będę mówił o hardkorze, no bo jednak gram w ten tryb, ten tryb jest jakby najbardziej na topie obecnie. Okej, czekajcie, bo ja tu mam za 20, ja muszę sobie wymienić peta, patrzcie, no. I teraz tak, obstawiam, w tamtym roku w hardkorowych, w halloweenowym evencie, czyli wydarzeniu, były nowa waluta, te cukierki, więc obstawiam, że to samo będzie w halloweenowym update'cie drugim, który teraz jest, który będzie w sobotę, więc tutaj nie musimy się nastawiać na to, żeby farmić jakoś bardzo te Rainbow Coinsy, które no, ogólnie jest bardzo trudno je wyfarmić.
Natomiast będą nowa waluta i prawdopodobnie farmienie tej nowej waluty będzie zależeć od waszej mocy waszych petów, więc warto się wyposażyć, zaopatrzyć w pety, które mają naprawdę giga mocne statystyki. Nie wiem, czy do tego będą też używane huge, ale być może jeżeli tak, to huge prawdopodobnie da nam dużo, dużo też przewagę. Więc ten build, który ja tu zastosowałem, te pety mogą w większości być zamienione przez moje huge Hellrocki lub jakieś inne huge. Więc to warto mieć na uwadze, że raczej nie będzie jakiejś, być może będziemy wydawać gemy, diamenty na ulepszenia lub po prostu będzie to z tych cukierków, które zbieramy. Obstawiam też, że Preston zrobi to samo co wcześniej, czyli będą jakieś zadania do wykonania. I no, to będzie na pewno w tym update'cie. Tak obstawiam. No nowe pety tak samo, ale żeby się dobrze przygotować, to przede wszystkim musicie, słuchajcie, przynajmniej jeżeli jesteście hardkorowcami, to zdobywać te najlepsze pety, jakie są dostępne w grze, bo to jest przede wszystkim te pixel demony, jeżeli uda wam się je hardkorowe, jeżeli uda wam się je zdobyć, to myślę, że jak najbardziej będziecie w topce. No i no, w sumie, słuchajcie, to jest ten główny punkt tego, jak przygotować się. Mieć najlepsze pety, farmić sobie teraz te Rainbow Coinsy, otwierać te jajka lub wytradować jak najlepsze te pixel, hardkorowe pixel demony. Oczywiście warto też posprzedawać sobie pety, potradować, żeby mieć więcej tych diamentów, które prawdopodobnie będą też użyte do ulepszeń, chociaż kto wie, może też mogą być te cukierki. Jako tako enchanty nam się nie przydadzą w tej wersji, która jest tutaj, ponieważ jakby to bez sensu by było, żeby te enchanty się pojawiały. Nie ma enchantów do halloweenowego eventu, chyba że jakieś pety, które zostaną wprowadzone, te nowe pety będą miały taki enchant, ale raczej szczerze mówiąc w to wątpię. No i tak jak mówię, żeby farmić Rainbow Coinsy, to najlepsza jest ta lokacja, którą tutaj widzicie. To jest prawdopodobnie Pixel Kyoto, czy te prezenty, czy jakoś tak. Tu jest najlepszy moment, żeby farmić sobie te peciki. Dzięki temu naprawdę jesteśmy w dużym stanie, w krótkim stanie sobie nafarmić trochę tych hardkorowych coinsów. Tyle z mojej strony, do zobaczenia.